Nasza kochana pani Specht, dla nas pani jest the best. Mimo wielu naszych błędów i narzekań, i lamentów, pani dla nas jest wciąż miła, nigdy też nam nie groziła. Mimo że cwaniaków sporo, u nas ciągle jest wesoło. I dzisiaj, z okazji pani święta, życzymy szczerze, z całego serca, by zawsze pani była uśmiechnięta. Od dzisiaj do końca świata ma pani od nas wielkiego kwiata. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, żadnych wśród uczniów zaległości, spokoju na lekcjach wiecznego i każdego wzoru na pamięć znanego. Drogi Panie Marcinie, z okazji Dnia Nauczyciela życzymy Panu dużo zdrowia, wybuchowych eksperymentów i bombowych uczniów oraz wszystkiego, co najlepsze. Z okazji Dnia Nauczyciela życzymy Pani szczęścia, cierpliwości, żeby uczniowie zawsze słuchali i razem z Panią odkrywali fascynujący świat biologii.
W dniu Pani Święta, jako klasa trzecia B życzymy Pani Czarskiej wszystkiego najlepszego. Dużo zdrówka, szczęścia i radości. Aby lekcje przebiegały w miłej atmosferze, żeby poprawianie rozprawek nie sprawiało Pani problemu, a nasze zachowanie było godne do naśladowania. Jeszcze raz cała klasa trzecia B życzy Pani wszystkiego najlepszego.
Dear teacher, we'd like to say a big thank you for all your help and everything we have learned. We wish you all the best, good luck, everything what you want, and a happy long life. Wir wünschen Ihnen, geliebt Herr Zwanzig, viel Gesundheit, viele Erfolge und viel Freude in unserer Bildung. Wir danken für Ihre schwere Arbeit, Ihre Herzlichkeit und deine Bemühungen.
Z okazji Dnia Nauczyciela składamy Panu Marcinowi Skupieniowi najserdeczniejsze życzenia, dużo zdrowia, szczęścia i cierpliwości do uczniów, aby mogli poznawać fascynujący świat historii.
Najserdeczniejsze życzenie z okazji Dnia Nauczyciela składamy nauczycielce geografii pani Joannie Mackiewicz. Dziękując za to, że wiemy, gdzie jest Arktyka, a gdzie Antarktyda, a gdzie pomiędzy nimi Polska.
Społeczeństwo ważna rzecz, wiedzę o nim trzeba mieć. Więc nasz pan od lekcji WOS uczy nas jak mało kto. My w podzięce życzyć chcemy niskich składek i podatków. Opowiadać się będziemy za wypłatą sowitych dodatków.
Jeszcze chcemy podziękować osobie, choć znanej, to trochę zapomnianej, naszej pani Basi niezastąpionej, strażniczce porządku i ładu, bo bez niej nasza szkoła nigdy nie byłaby tak czysta i wesoła. W tym dniu, szczególnym dla nauczyciela, pokażmy, że mamy w nim przyjaciela. A naszej pani od techniki życzymy, by uczniowie mieli dobre wyniki, zwłaszcza na jej przedmiocie, pani Kanieckiej Złocie. Dzięki pani nasze serca napełnia nadzieja, zaś duszę pokora. Kształtują się światopoglądy, a moralność się rozwija. Religia chrześcijańska to element naszej kultury, środowiska, a przede wszystkim nas samych. Zwracanie ku niej młodzieży to zaszczyt. Nam natomiast pozostaje tylko cieszyć się, że w naszym wypadku rola ta przypadła osobie tak wspaniałej, jak nasza katechetka, pani Liliana Cyran. Dziękujemy za wszystko.
Droga pani Radosławo Tomkowiak, życzymy dużo zdrowia, w każdej chwili pogotowia, bezpieczeństwa, ratownika i smacznego batonika. Zaufanie mamy w pani, bo jesteśmy jak ci fani. Czekamy na EDB, a nasz Piotruś ma już klej.
Z okazji Dnia Nauczyciela wszystkim WF-istom pragniemy złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowia, szczęścia i pomyślności.